Take it slow, don't let it go. How can I prove my love to you? Baby, please, you're all I need. Like a child, but it's more than a phase. But it wouldn't be true. Just a little bit, little bit more. Just a little bit, you know what I'm looking for. Just a little bit, little bit more. Just a little bit, love you can't ignore. What can you do for me? Oh, what can you do? 'Cause I feel so alive. I feel your love inside.
Szanowni Państwo, dziś w programie witam z nietypowego miejsca, bo z konsulatu polskiego w Nowym Jorku, oczywiście tu przy Madison Avenue. Przyjechaliśmy, bo okazja szczególna, 81. rocznica niepodległości Polski. Z nami tutaj przybył również pan Tadeusz Gałaszewski, który z tej to okazji otrzymał dwa poważne odznaczenia. Migawce filmowe Państwo to zobaczą, jakie to są odznaczenia oczywiście. Otrzymał również tutaj były prezes Kongresu Polonii Amerykańskiej oznaczenie, myślę, że bardzo ważne w jego życiu, albowiem włożył wielką zasługę tutaj w krzewienie polskości na terenie Stanów Zjednoczonych. A w dalszym ciągu programu zobaczą Państwo 60-lecie pracy artystycznej Ireny Kwiatkowskiej, świetnej, znanej aktorki. I już teraz na początku i na zakończenie przypomnę Państwu o naszym balu andrzejkowym, który ma miejsce 27 listopada w sali greckiej. Gra zespół Brawo, zapewnia wspaniałą zabawę. Jeszcze jest niewiele stolików, mogą Państwo je nabyć w Podhalu, w Alpolu i w Europolu. Oczywiście to są polonijne agencje umieszczone w New Britain lub proszę dzwonić do mnie. Ja mam rozkład i rozeznanie, poinformuję Państwa o tym wszystkim doskonale. A więc zapraszam Państwa na Peryskop, życząc przyjemnego odbioru.
Ladies and gentlemen, dobry wieczór, drodzy Państwo. Muszę powiedzieć, że jestem prawdziwie przejęty faktem tak licznego zgromadzenia naszych przyjaciół i towarzyszą mi prawdziwe niepokoje prozaiczne. Chcielibyśmy, żeby oficjalna część programu była pełna tych wszystkich treści, na które ta uroczystość zasługuje, a jednocześnie niepokoje się po prostu o Państwa utrzymałem w tak licznym gronie. Ladies and gentlemen, it's a great honor for me to welcome you to this ceremony celebrating Polish Independence Day. I have honor to welcome Mr. Mirosław Sawicki, Minister Plenipotentiary from our embassy in Washington. He is today a representative of our ambassador Jan Kotlicki. I have very warm greetings to our well-known Polish representative in the authorities of United Nations, Mr. Ambassador Eugeniusz Wisner. And his wife. And his wife. Mr. Zbigniew Matuszewski, our chargé d'affaires in Polish Permanent Mission to the United Nations. Mr. Andrzej Łaganowski, Commercial Counselor in New York. Mr. Marek Leśniewski-Las, our honorary consul in Boston.
It's great honor for me to welcome representatives of diplomatic and consular corps in New York. It's great honor to see here our American friends. And ladies and gentlemen, I'm really happy I can see here so many leaders of Polish-American communities here. Welcome you, dear Polonia. Proszę Państwa, to święto ma swój wymiar duchowy. W związku z tym poproszę w tej chwili o inwokację ojca Zembrzuskiego.
Wszechmogący Boże, przedziwnymi drogami prowadzi Bóg, prowadzisz losy ludzi, plemion i narodów, w tym i losy nas, Polaków, i naszej ojczyzny Polski. Dziś, kiedy święcimy Dzień Niepodległości, 81. rocznica niepodległości, patrzymy wstecz, tysiącletnią naszą przeszłość, nasz rozwój, kulturę, potęgę i życie religijne narodu. Ale również stawiamy pytanie dla siebie. Jak straciliśmy tą wielką, potężną ojczyznę i staliśmy się niewolnikami trzech sąsiadujących potęg. W roku 1772, 1793 i ostatni rok 1795. Nie odzyskaliśmy tej niepodległości swoją mocą, nawet i teraz. Lecz przedziwnym układem sytuacji i klęską naszych trzech ciemiężycieli w walce z sąsiadami. Boże, wiemy, że działasz poprzez siły człowieka i naturę. To są Twoje narzędzia. Boże, dziękujemy Ci dzisiaj, czego dokonałeś poprzez nam sprzyjające sytuacje i nam sprzyjających ludzi. Dziękujemy Ci, Boże. Oddajemy się Twojej opiece. Dziękujemy za dotychczasową opiekę. Prowadź nas na przyszłość również. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Wielce Szanowni Państwo, pojawiło się takie chwalebne zjawisko, jakim są dezyderaty kierowane do nas, aby w polskim konsulacie było jak najwięcej polskiej mowy, co przyjmujemy z prawdziwym uznaniem. Proszę wszakże o to, aby zechcieli Państwo uwzględnić fakt, że w naszym gronie są również przedstawiciele innych narodów, za których obecność jesteśmy wielce wdzięczni. I pozwólcie, że skieruję również do tych, którzy polską mowę nie oferują słówka.
Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej odznaczona została pani Janina Babiec. Prosimy uprzejmie. Pani Janina Babiec, przewodnicząca Polskiego Komitetu w Komisji Dziedzictwa Narodowego w Rhode Island. Autorka wielu akcji charytatywnych mających na celu pomoc materialną Polakom w kraju. Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej odznaczony został pan Jerzy Becker. Pan Jerzy Becker, wieloletni pracownik Radia Wolna Europa, w latach 1987-93 szef sekcji polskiej Radia Wolna Europa w Nowym Jorku, założyciel i kierownik polonijnej stacji radiowej Nasze Radio oraz współzałożyciel polonijnej stacji telewizyjnej US Polonia, aktywny działacz polonijny, organizator wielu imprez społecznych i kulturalnych. Brał czynny udział w lobbingu na rzecz członkostwa Polski w NATO. Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej został odznaczony pan Andrzej Błaszczyński. Prosimy pana Błaszczyńskiego. Pana Błaszczyńskiego prosimy na podium.
Pan André Błaszczyński aktywnie działał na rzecz rozwoju promocji polskiej grupy etnicznej w Stanach Zjednoczonych. Wniósł szczególny wkład w akcję lobbingu na rzecz wejścia Polski do NATO. Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczpospolitej Polskiej odznaczony został pan Kazimierz Eliasiński. Pan Kazimierz Eliasiński jest aktywnym działaczem polonijnym. Od 1952 roku członek Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Polskich Polonia Technika. Krzyżem Armii Krajowej odznaczona została pani Zofia Grzelak. Pani Zofia Grzelak. Pani Zofia Grzelak, członek organizacji Grunwald, od 1942 roku żołnierz Armii Krajowej. Pracowała w Państwowym Korpusie Bezpieczeństwa w delegaturze rządu. Białobrzeski. Warszawskim Krzyżem Powstańczym odznaczony został pan Włodzimierz Góra. Jako dwunastoletni chłopiec brał udział w Powstaniu Warszawskim, żołnierz pierwszego plutonu. Warszawskim Krzyżem Powstańczym odznaczona została pani Zofia Grzelak. Pani Zofia Grzelak podczas Powstania Warszawskiego przenosiła rozkazy do kwatery głównej delegatury rządu, ranna podczas przeprawy kanałami. Powstania Warszawskiego ranny podczas walk na Mokotowie. Medalem za udział w wojnie obronnej 1939 odznaczony został pan Tadeusz Gołaszewski. Pan Tadeusz Gołaszewski.
Pan Tadeusz Gołaszewski walczył w obronie Zambrowa. Po napaści wojsk sowieckich internowany i wysłany do obozu w Duchniowie, a następnie skazany na roboty w Murmańsku. W wojnie obronnej 1939 odznaczony został pan Mieczysław Sowiński. Pan Mieczysław Sowiński brał czynny udział w walkach zbrojnych w obronie ojczyzny. Pan Tadeusz Golaszewski wraz z armią generała Andersa udaje się przez Persję, Irak, Palestynę do Włoch. Bierze udział w kampanii włoskiej i w walkach o Monte Cassino. Krzyżem Narodowego Czynu Zbrojnego.
Jestem członkiem zarządu. Tak. Proszę Państwa, konsul generalny Dariusz Jadowski, tu właśnie w Nowym Jorku w konsulacie jest gospodarzem naczelnym tej placówki. Dzisiaj miał pan długie i piękne przemówienie, chociaż mówił pan, że pan jest skraca. Nie wiem, który rok jest pan konsulem z rzędu, a to aż nieładnie. Mieliśmy się okazję w Warszawie spotkać, robiłem panu zdjęcia. Dzisiaj mam nadzieję, że razem sobie <laughs> zrobimy fotografię w rewanżu. Proszę pana, ilu odznaczonych ludzi i w jaki sposób chciałem się zorientować, konsul dowiaduje się o ludziach zasłużonych, którzy są tutaj na ziemi amerykańskiej.
Odznaczonych osób ponad 60, z tym, że nie wszyscy mogli dzisiaj przybyć. My zawiadamialiśmy wszystkich odznaczonych o tym, że dzisiaj przyszedł ten dzień, kiedy nareszcie możemy dostąpić zaszczytu ich odznaczyć. Natomiast mamy do czynienia z wieloma osobami, które są w podeszłym wieku i w różnym stanie zdrowia, także naturalną jest rzeczą, że nie wszyscy mogą przybywać, wtedy my się staramy do nich dotrzeć później z odznaczeniami.
Stan zdrowia.
Natomiast ścieżek wyłaniania kandydatów do odznaczenia jest bardzo wiele. Konsulat występuje z wnioskiem, natomiast żeby ten wniosek powstał, jesteśmy otwarci na zgłoszenia od organizacji stowarzyszeń polonijnych, tych, które na co dzień przez wiele lat mogły obserwować aktywność swoich członków.
Właśnie, chyba się pan ze mną zgodzi, zauważyłem, że dzisiaj oprócz tych nie tylko zasłużonych starszych osób, starszej Polonii, jest i dużo młodych twarzy. Jest to chyba efekt współpracy, myślę, konsulatu i kontaktów ostatnio.
No, to jest efekt zaszczytnej dla nas współpracy, bo proszę zwrócić uwagę, to z całą mocą podkreślam, że dla konsulatu jest wielką radością, jeżeli może otwierać drzwi i na co dzień uskuteczniać współpracę z bardzo różnymi środowiskami polonijnymi. Ja zawsze podkreślam, że ogromnym kapitałem, ogromną wartością środowisk polonijnych jest to, że gromadzą w swoim gronie i autorytety moralne, osoby w starszym wieku, które swoim życiem dowiodły, jak wielkich poświęceń dla ojczyzny są zdolne, a jednocześnie bardzo cenimy też to, że w środowiskach polonijnych, w organizacjach polonijnych jest też wiele osób młodych, którym zależy na aktywności społecznej dla Polonii. Często czysto społecznej, zupełnie bezinteresownej. To jest budujące, bo wielokrotnie w dyskusjach na temat przyszłości Polonii, jak Państwo wiedzą, wyłaniał się problem następstwa pokoleniowego. Wydaje mi się, że możemy o to być spokojni.
Panie Dariuszu, to w jaki sposób w takim razie mój znajomy, drugi prezes Kongresu Polonii Amerykańskiej z Connecticut przyczynił się do tego, że z Nowego Jorku jest nam bliżej tutaj i właśnie dzisiaj były to osoby między innymi z Connecticut.
To akurat tak się składa, że prezes swoją aktywnością i swoich najbliższych współpracowników zapewnia nam stałą obecność tematyki, którą podnosicie Państwo.
Przypomnijmy, że dzisiaj jest Tomasz Wielgomas z New Britain chyba.
Zabiegacie Państwo bardzo często o różne sprawy dla Polonii i dla Polski naprawdę istotne. Ja patrzę z uznaniem na tę aktywność, a dzięki temu, że mamy na bieżąco przepływ informacji, często zapewniany osobiście przez pana prezesa, to możemy wiedzieć, jak wiele się tam dzieje. Staramy się w związku z tym również jak najczęściej bywać, przyjmując zaproszenia. Także jeździmy.
Trzymam za słowo konsula generalnego, proszę Państwa.
Zapraszam już obecnie, w tej chwili zapraszam na 21 listopada na 95. rocznicę Sokolstwa Polskiego Gniazda 36 do Bridgeport.
Bardzo dzięki.
No to ja jeszcze raz dziękuję za rozmowę, bo tu na pana czeka wiele osób, nie tylko my. Dziękuję, najlepszego, gratuluję.
Dziękuję bardzo, przekazuję najlepsze pozdrowienia, korzystam z tej okazji. I proszę być pewnym, że no, tak jak ja osobiście byłem w tym roku, tak staramy się jak najczęściej u Państwa gościć w osobach moich zastępców konsuli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Oznaczenia.
Bardzo, bardzo przyjemnie. Dzięki moim kolegom tutaj różnym, którzy mnie doprowadzili do tego. Bardzo dziękuję i konsulowi różni również.
Gratuluję jeszcze raz i cieszę się ogromnie, że do tego zdarzenia doszło.
Nie.
Doczekaliśmy. <laughs> Cieszę się ogromnie. Mówię, drodzy Państwo, trzeba czerpać wzory z takich właśnie postaci. Dla nas to honor móc uhonorować znakomite postaci, ale na co dzień oglądajcie się za takimi ludźmi.
Tak, my się znamy doskonale. Panie Zosiu, tyle lat czekała pani na te odznaczenia. Cała wojna, poniewierka. Dziś jest 81 lat, rocznica niepodległości, 61 lat po wojnie. Co pani czuje, że po tylu latach dopiero panią ojczyzna odznacza?
Proszę pani, myślę, że odznacza, proszę pana, myślę, że ojczyzna odznacza nie mnie, tylko odznacza nas wszystkich, przede wszystkim tych moich kolegów, którzy polegli i którzy zmarli w więzieniach, którzy zmarli no, wszędzie na świecie. I bardzo mi jest, przede wszystkim przypominam sobie, jak dostałam zaproszenie na 11 listopada, przypominam sobie, jak 11 listopada, kiedy byłam, no, nie bardzo małą dziewczynką, ale w każdym razie bardzo młodą, bardzo, bardzo młodą osobą.
Brała pani udział w powstaniu, trzeba przypomnieć, telewizji.
A tak, o 11, ale to mówię o 11 listopada jako dziecko, jak wszyscy przeżywali to, że Polska nareszcie jest niepodległa. Przypominam sobie, jak żeśmy traktowali powstańców 63 roku. My, młodzież, dzieci i tak dalej, chcieliśmy od nich wiedzieć wszystko. Dzisiaj, co mnie bardzo boli i moich kolegów czy koleżanki, które odeszli, którzy wojowali, że młodzież nie wie właściwie nic, bo historia Polski była fałszowana przez wiele lat i to jest dla mnie tragiczne, że naszej wielkości i naszej przyszłości, że nasza przyszłość zależy od przeszłości też.
Tak, ale myślę, że naprawdę nigdy nie jest za późno i nauczyciele powinni obecnie uczyć tej młodzieży.
Powinni uczyć, powinni się sami nauczyć i uczyć się dalej. I nie zwracać uwagi na to, że były błędy, bo błędy były zawsze i będą, i że Polska dobra, Polska chrześcijańska powinna być. My chcemy Boga, my chcemy wolnej ojczyzny prawdziwie polskiej. Z kompromis z sąsiadami trzeba żyć, nie ulega kwestii. Musimy się tego też nauczyć.
Dziękuję, piękne słowa powiedziała pani. Dziękuję uprzejmie za udział w programie, życzę najlepszego i doczekania kolejnych, kolejnych rocznic.
Dziękuję panu bardzo. <laughs> Dziękuję.